Dzień dobry, witam Was serdecznie w moim pięknym, śnieżnym nagraniu. Jestem przed wjazdem do Krakowa, do strefy czyste, do strefy bogatego, bogatego, bogatego człowieka, czyli czystego, czystego transportu, czystego powietrza, jakkolwiek by to nazwał. Jestem na ulicy Kocmyrzowskiej przy stacji B P i będę przejeżdżał teraz bardzo delikatnie, żeby Wam pokazać maszynę, która wydaje specjalne bloczki. Specjalne bloczki, które trzeba pobrać, trzeba zrobić opłatę pięć złotych od starego samochodu, który nie spełnia współczesnej, obecnie zatwierdzonej przez Urząd Miasta Krakowa normy. I po zapłaceniu pięciu złotych dany pojazd, który pięć sekund wcześniej nie spełniał normy, już może wjechać w strefę, może smrodzić i nic się nie dzieje. Zamiast nazwać to po imieniu haracz od biedy, to nazwano to opłata za czyste powietrze. Nie wiem, czy te pieniądze będą przejedzone, przeżarte przez ten cały aparat miejski, czy będą, pójdą na poprawienie tego stanu powietrza w moim ukochanym, cudownym Krakowie. Pokażę Wam, jak zorganizowano tutaj świetnie, rewelacyjnie całą logistykę tego przedsięwzięcia, tylko od strony tutaj, od zachodniej strony wjazdu do miasta Krakowa przez Nową Hutę. Najpierw, nie wiedząc, bo jak jeżeli nie wiecie, gdzie kupić dany bilecik, władowujecie się w strefę, z której nie ma wyjścia, bo już w nią wjechaliście i ponosicie mandat. Nie wiem, czy ten, ten mandat podobno jest czterysta złotych, ale nie wiem, jak to jest. Dzisiaj byłem przy tym urządzeniu pobrać ten bilecik. Ten bilecik wygląda mniej więcej o tak, taki i tak, ale była koło mnie mm, policja, stała policja, bo ja nie wiedziałem, jak to po prostu obsłużyć tą maszynę, bo tam jest coś takiego, że musicie wpisać kraj, y, kod kraju i nie wiecie, czy trzeba wpisać P O L, czy trzeba wpisać P L. Informacja jest lakoniczna. Zapytałem przesympatycznych młodych policjantów, czy, czy mi mogą pomóc. Oczywiście spróbowali mi pomóc, niestety też nie udało im się tego uruchomić. Po ciężkich bojach z maszyną udało mi się przejść trzy czy cztery etapy dalej i żeby zatwierdzić pewną sprawę dalej, okazało się, że no niestety maszyna odmawia posłuszeństwa. Maszyna, w maszynie nie wciskają się plusiki ani minusiki, gdzie możecie określić ilość dni, którą chcecie mieć zaakceptowaną, żeby być w danym pięknym mieście Krak-, Kra-, królewskim Krakowie. Ale po ciężkich bojach udało się, udało się w jakiś tam sposób ten etap przejść. Jestem szczęśliwym posiadaczem depozytu pięciu złotych. Będę zbierał te depozyty, bo w momencie, gdy Urząd Miasta Krakowa przegra sprawę, ja z tym zgłoszę się, aby razem z odsetkami ustawowymi wszystko zostało mi zwrócone co do grosza za ten łobuzerski, janosikowy napad na wolnego człowieka. No to ruszamy w trasę.
Zbliżam się do owego, do owego urządzenia pobierającego opłaty. Oj, muszę puścić tutaj pana, który musi się, panią, która się wycofuje. Dobrze. Ta kolejka tutaj to jest właśnie po te opłaty. To już nie jest takie tutaj proste. Jakoś ludzie sobie z tym muszą radzić. Tak. Nie ma tutaj wskazówki, że to jest jednokierunkowa. Musimy się tutaj wyminąć. Będzie tutaj węzeł gordyjski za niedługo. O, jest, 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 jest. Spróbujemy. Przepraszam, radzi sobie pan z tym urządzeniem?
No nie za bardzo.
Nie za bardzo.
No.
Ja pytałem chwilę temu policji, też sobie nie radziła.
Tak?
Tak, ale podobno z przymrużeniem oka nas traktują. Także niech pan walczy, niech pan tylko plusy i minusy mocno wciska, te zdrapane co są, bo inaczej pan nie da rady.
Aha.
Powodzenia!
A dzięki.
Także nie jestem odosobniony, słyszycie? Tu nie ma żadnej reżyserki. To idzie na spontan. I teraz tak, wyjeżdżam w stronę Krakowa i zobaczcie. Teraz jest sytuacja, sytuacja taka. Z lewej strony jest wschód, ulica Kocmyrzowska, czyli jadę nią. I tu mamy po prawej stronie informację, gdzie jesteśmy, co nam grozi. Strefa czystego transportu w Krakowie. Proszę zobaczcie. Widzicie to? Jak zdążyliście. To, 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 to. Minęliście, nie zdążyliście zauważyć. Już jesteście w strefie mandatowej, moi drodzy. Nic was przed tym nie uchroni. Oko opatrzności, oko opatrzności miejskiego stróża władzy tutaj na tym terenie wychwyci waszą rejestrację, połączy z systemem komputerowym i obdarzy was możliwością y, zapłaty za to, że wjechaliście w strefę bogatych ludzi. Bo różnica między nami a tymi bogatymi jest tylko taka, że ten bogaty y, ma troszkę więcej na koncie i stać go na troszkę nowszy, niekoniecznie lepszy, ale nowszy, nowszy pojazd. Najpierw zróżnicują was, nas, zróżnicują nas na poziomie portfela, potem na poziomie możliwości, potem na poziomie może genetycznym i daj Boże, oby to się nie stało. Dlatego jutro, jutro jestem na tym proteście, obojętne, czy będzie nas tam garstka, czy będzie nas tam setki. Postaram się tak uczciwie, jak najlepiej, jak najlepiej potrafię zdać wam relację z tego wszystkiego. Pozytyw tego wszystkiego powiem wam, jaki jest. Pozytyw jest niesamowity, że tych policjantów, których spotkałem dzisiaj, chwilkę temu, yy, wspaniali ludzie. Naprawdę, słuchajcie, czapka z głowy. Czapka z głowy, że normalni ludzie trafiają do policji. To już nie są psy. To już nie są psy. Po dzisiejszym spotkaniu z policjantami To nie są żadne psy. To są ludzie, którzy usłyszałem taką rzecz. Jest nam wstyd za to, co się dzieje. Wyobraźcie sobie, usłyszałem to od policjanta. Jest nam wstyd za to, co się dzieje. Życzyłem im wszystkiego dobrego, cudownego zdrowia i kasy w nowym roku. Oczywiście kasy nie z naszych mandatów. <laughs> Zaczęli się śmiać. Także jest coś, co, coś, co się dzieje w tym naszym narodzie pozytywnego, niesamowitego. No ale wpierw trzeba zrobić porządki w magistracie, czy jak to się teraz nazywa, w zarządzie tego naszego miasta. I obym nie był prorokiem takim, że będzie, panie Komuchu Majchrowski, prosimy pana, aby pan wrócił z powrotem na to, na to stanowisko. Obyśmy nie musieli w ten sposób myśleć. Bo może tak się okazać. Dobra, koniec tego mojego gadania, bo wiecie co, roz, rozgadam, chociaż w sumie teraz mam, stoję tutaj w korku, bo miasto jest zakorkowane. Oczywiście wszyscy, którzy mają te karteczki, wszyscy, którzy nie muszą też mieć tych karteczek, ale jest alternatywa, pokażę wam, popatrzcie. Tutaj z boku jest to niebieskie, to jest tramwaj. Tak, prawdziwy tramwaj. Miga tutaj do mnie światełkiem. Można by było zrobić tu przy wjeździe taki ogromny parking, na przykład pięćset, tysiąc samochodów i na takim parkingu, po zaparkowaniu, po wjechaniu do tego tutaj naszego cudownego miasta, po opłacie jakiejś tam symbolicznej, może pięć złotych, może dziesięć, a może za darmo, dostawalibyśmy taki bilecik, który upoważniałby nas przez cały dzień do jazdy wszystkimi środkami transportu, czyli komunikacji miejskiej w gratisie, tylko dlatego, że nie zasmradzamy naszym dieslem czy benzyniakiem, obojętne jakim. I teraz tak, samochody nie wjeżdżają, my szybciutko środkami komunikacji się przemieszczamy tam, gdzie chcemy, miasto czyste, oddycha, wszędzie luźno, po prostu cudownie, nie? Jeden ze sposobów, no przecież nie wiadomo, niekoniecznie musi to być sposób trafiony, nie? Ja tak po prostu, wiecie, myślę spontanicznie, głośno, głośno tutaj przed tą moją kamerą, już kiedyś powiedziałem nawet o tym, że no ale tu jest inne myślenie, tu jest myślenie wsteczne. Jak Kowalskiego upierniczyć, żeby więcej zaczęło wpływać do budżetu. A potem w tym budżecie zostanie to przetrąbione, przeżarte na idiotyzmy, na głupoty. Zupełnie na głupoty. No ale może nasza taka, taka kolej naszego losu, tych nasz biednych, tych, tych domowników, gdzie będziemy się za chwilkę czuć gośćmi we własnym mieście. Będziemy się czuć obco we własnym mieście, w którym urodziliśmy się. Bo powiem wam, że ja zaczynam się tak czuć. Przyjeżdżając te pięćdziesiąt kilometrów do Krakowa, czuję się jak gość. A trzy dni temu czułem się jak gospodarz, jak swój.
Dziwne to uczucie, wam powiem. Dziwne. Czuję się jakbym, jakbym dostał w ryj i to nawet nie bardzo wiem od kogo. Kogo powinienem, komu powinienem podziękować za to, że tak w twarz dostałem. Czy nowemu prezydentowi, czy nowym radnym, czy jakimś szarym eminencjom, które tak pociągnęły za te sznurki. Może wszystkim im razem podziękować tak powinienem za to. W każdym razie owi państwo, kimkolwiek by nie byli, wylali naprawdę kubeł zimnej wody na mój rozgrzany łeb. I teraz to wszystko psyczy, tak syczy, że no, no stąd macie te nagrania. Stąd macie te nagrania. Także może się okazać, że Piwowarczyk zacznie się angażować w politykę tutaj regionalną. Czy to dobrze dla tych włodarzy? Raczej wątpię. Bo mój niewyparzony jęzor różne dziwne rzeczy tutaj może, może, może powywijać. Ale może nie, może mi przejdzie. Może to, wiecie, taka chwilowa zajawka. Zobaczę jutro, jak to wszystko wygląda od podszewki. No i powiem wam, co o tym, co o tym myślę osobiście, nie? Czy w ogóle warto przykładać rękę do czegoś, co może się okazać, że jest mm, przewidziane na zagładę, albo jest na przykład ustawką kontrolowaną, nie? Czyli wyłapać tych niepokornych po to, żeby ich szybciutko uciszyć, a potem i tak zrobić swoje. Może też tak być. Kto wie, kto wie. Pozytyw jest taki, który wam powiedziałem, że wśród policji są normalni ludzie. Normalni ludzie tacy jak my. To jest dla mnie niesamowite zaskoczenie. To już jest po-, zaskoczenie po raz kolejny. Po raz kolejny. W tym roku to już drugi raz. No, także to coś, coś fajnego się dzieje. Dobrze, no to w takim razie życzę wam, moi drodzy, którzy tutaj dotrwaliście jeszcze do tego, do tego mojego nagrania, życzę wam pięknego dnia albo pięknego wieczoru, w zależności o której porze to oglądacie. I pilnujcie miski, pamiętajcie, pilnujcie, już nie miski, pilnujcie naj, najcudowniejszego talerza. Cześć.